Cześć, z tej strony Chuchlek. Witam Was w pierwszym odcinku moich podróż w InTraCo. Nie no, ogólnie w VS-kach, bo nie zatrzymujmy się na jednej firmie. Byłem sobie w kibelku na granicy polsko-białoruskiej. Jeżdżę sobie tutaj oto tym <laughs> zestawem Kässbohrer SL35 chyba, coś takiego. I Range T 520 koni. Najwyższa kabina. Odpalę sobie tutaj silnik. Do celu mamy, no jeszcze dużo. 1752 km. Jedziemy tam do Finlandii gdzieś przez Rosję. Z Włoch. A co tam? Kto biednemu zabroni? No w sumie to można jechać. No dopiero co przed chwilą ostałem. Zaraz mówię, że przepraszam za kierownicę. No tak bywa, taka kierownica, będzie ją słychać. No, może tu będą chcieli mnie wpuścić. No jedź, jedź tym czymś. Dawaj, dawaj. No. A więc sobie stwierdziłem, że ponagrywam. Kiedyś nagrywałem. Nie było tego dużo. O Jezu, światło. No. Nie było tego dużo, ale ktoś tam oglądał, więc może teraz też się uda. Jadę na automacie, bo nie będę tutaj wam klikał. To wszystko słychać, jak sprawdzałem. No i w sumie co tu? Tak na początek ciężko coś wymyśleć. Chciałem sobie nagrać po prostu dla testu, tak zobaczyć, jaka to jakość będzie, jak ten. I może ktoś mi tam odpowie, co to robić dalej. Może opowiem w ogóle, co to za firma tam InTraCo, może ktoś zna, jakaś tam mini VS-ka. Znaczy no taka no mini VS-ka firmy EVT. Zestawów 15, kierowców prawie 15 chyba, a może jest i 15. No, ja tutaj się niedawno przesiadłem na najnowszy zestaw Range T. Kupiony, tam chyba 43 tysiące przebiegu miała. Teraz ma jakieś 59 z kawałkiem, no 59 415. Więc powoli, powoli kilometry cały czas do przodu. Dobrze idzie, bo to jednak 520 koni to ło. Ile to by miało ton z tyłu, to tak i tak to idzie. A że się ładuje legalnie, no to <laughs> nie ma co.
No i w sumie jak tak kurde znaleźć temat, mogłem się przygotować jednak. Ha, kto będzie oglądał, to się będzie śmiał ze mnie. A jednak tak ciężko samemu do siebie gadać. Ustawię tempomat na 87 tylko. <clears throat> Tak zawsze jeżdżę po prostu. I sobie będę jechał powolutku. Trochę przejadę z wami, nagrywając to. <laughs> A potem zobaczymy. Chyba się trochę powtarzam. Ogólnie tam chciałbym pozdrowić kilku chłopaków, Adama, szefa InTraCo, za to, że ciągnie tą VS-kę cały czas do przodu i do przodu. Jeszcze nie zrezygnował. I w sumie Dentiego, który tak troszkę mnie zainspirował tym swoim nagrywaniem. Trochę mu tak zazdroszczę. To mówiłem, że ostatnio co to za gabaryty on wozi, a ja tutaj z takim kaszborerkiem małym wskakuję. To dopiero on się będzie śmiał ze mnie, czym ja jeżdżę. No ba, Adam nic większego nie chce dać. Może ten. To ostatni, może podrzuć jakiś temat, to ja się wypowiem chętnie. Na jakiś temat. W sumie w ETS-a, może nie w ATS, w ETS-a. Grałem już dosyć sporo, tam na Steamie chyba 1700 godzin prawie przegranych. A tam troszkę wcześniej się grało na trochę innej wersji. Kiedyś, kiedyś. Ale to tak może niedużo, tak z 2000 godzin jest pewnie przegranych. W InTraCo przejechane już 300 tysięcy, lekko ponad. Więc trochę się tych kilometrów zrobiło. I tak cały czas do przodu. Już kurde, na zestaw dobry wsiadłem. Teraz to w sumie tylko jeździć i spłacać <laughs> zestaw. Ręczny ładnie brzmi, bo to RTA. Nawet no, z zewnątrz bardzo ładnie wygląda, chociaż tam kilka niedopracowań jest. Z wewnątrz no robią niby ten interior, zobaczymy, jak im to wyjdzie. Mam nadzieję, że się postarają. Zobaczę, ile tutaj paliwa mam. Na 740 kilometrów. No granicy z Rosją tam powinno starczyć, tam na Rosji tanie paliwo. Bym tam dopiero zatankował, żeby potem nie krzyczeli, że drogie paliwo kupuję.
Tak sobie będę jechał w sumie. Tam do Finlandii to prosta droga teraz. Znaczy, no może nie taka prosta, ale. A jakichś górek, dołków nie ma, więc będzie się dobrze jechało. No, a potem jakiś kolejny kurs po Finlandii i potem to już chyba na Francję lecę. Ostatnio cały, no ogólnie teraz w rozpisce mnie tak rzuca. Najpierw z Polski na Finlandię, gdzieś tam na samą, znaczy no tak na środek Finlandii, potem z tego środka Finlandii do Włoch, a teraz z Włoch znowu do Finlandii. No i trochę się kilometrów narobi. No ale cóż, ktoś musi. I niektórzy się obijają, to inni zapierdzielają za nich. A potem tak i tak wychodzi, że niby wszyscy jeżdżą. Nie wiem, czy tam jakoś tak u mnie niby nie zacina, ale różnie to bywa potem, jak się ogląda ten film. Jakoś go tam nic obrabiać nie będę, poprawiał. Jakieś szumy pewnie będą. No zobaczę, jak ktoś może to obejrzy, to się postaram następnym razem. Mikrofon mam do wymiany, to już wiem, bo w słuchawkach mi się trochę psuje i czasami ma jakieś dziwne takie rzeczy, łapie, szumi. Nie wiem, czy w sumie teraz dobrze nagrywa, raczej dobrze. Mamy gdzieś stojący taki zwykły z Biedronki za 50 zł, który chociaż działa bez żadnych zabaw, ale muszę go tylko znaleźć. A nawet w sumie nawet nie wiem, gdzie jest. <laughs> Albo no, słuchawek też mi się na gwarancję nie chce oddawać, bo w sumie z tego mikrofonu tak dużo korzystam, jak ło. Ale może zacznę. To się postaram ogarnąć. No. I co tu mówić? Jak widać 8-7 jadę, no tak i tak ludzi mijam sobie. No 9-0 nie lubię jeździć, jednak tak troszkę. Jak człowiek się zagapi, nagle z górki jadę. Potem jeszcze mandaty na LTS-ie wyłapię. Dopiero będzie, no. A tak z 8-7 tak dla mnie bezpiecznie. Pod górkę podjedzie, rozpędzony. Z górki też przyhamuje ten retarder. A więc jest dobrze.
No to ciemno, która to jest godzina? Prawie druga. Znaczy w grze. W sumie w realu też jest prawie druga, jak to nagrywam. Tak mnie naszło jakoś w nocy, spać nie mogę. Sobie jeżdżę. Bo w dzień mi się nie chciało, no, bo w dzień mi świeci słońce po oczach. I już rolety kupuję od roku ponad. Cały czas będę kupywał chyba. No ale nie, chyba trzeba się wziąć, bo w dzień no, się nie da jeździć po prostu, jak słońce wali po oczach. To ja w tym monitorze to nic nie widzę. Bardziej się męczę niż to warte. A w nocy to się przyjemnie jedzie. Ciemniutko wszędzie. To nawet w nocy na długich nie trzeba jechać, bo w dzień to muszę na długich jechać, bo przecież nic nie widzę. A tak to teraz jadę i sobie wszystko jakoś ogarniam w miarę. Chociaż już teraz tak widzę, że się dosyć jasno robi. No to Białoruś dopiero tam w Rosji, jak pojadę na północ, na tą Finlandię, to już prawie nocy nie będzie, bo tam prawie cały czas jasno jest. No ale zobaczymy, czy dojadę w ogóle. Zobaczę, gdzie ja. No, 1500. Do granicy pewnie jeszcze z 500 km do tego paliwa, tak na styk. A, może mniej kilometrów do granicy. Gdzieś tam dojadę. Najwyżej pójdę na piechotę po kilka litrów. Ach. Ja jeszcze nie chodziłem, ale już koledzy z firmy chodzili tak po paliwko sobie, bo im zabrakło i nie dojechali do stacji, no. Mi jakoś się zawsze udawało. Najmniej to chyba miałem, jak zjeżdżałem to teraz z rozpiski do Poznania właśnie. Na sam koniec to mi zostało chyba z 11 litrów w baku. To tak i tak tam dużo. Niektórzy na zero dojeżdżali do stacji i dawali radę. Nie lubię, jak tak jedzie samochód przede mną. Zaraz mi wyhamuje, walnę w niego i dopiero będzie. Dobra, wyprzedzę go. No, nie wyprzedzę. Już przyspieszył. No, chyba Niemiec. Bo zobaczył, że chce wyprzedzać, to od razu po gazie dał, no. No, co za ludzie. Ale tutaj lubię jeździć po tej Białorusi, nawet po tej Rosji. Fajne takie drogi, proste, bez żadnych wzniesień, dołków. Widoczki czasami też są ładne. Te samochody wszystkie szybko jadą, więc nie korkuje się. Fajnie się jeździ, fajnie. Tak jak po Skandynawii w sumie. Po Skandynawii też bardzo lubię jeździć.
Chociaż na Norwegię to już się wybieram, ohoho. Chyba od początku kariery tutaj w tej firmie. I nadal na Norwegii nie byłem. Jakoś mnie nie może posłać tam. Ale chyba się zdenerwuję i następną rozpiskę sobie edytuję i polecę na tą Norwegię, bo wytrzymać nie mogę, no. Tyle już rozpisek zrobionych, chyba tam teraz mam 39 albo 40 rozpiskę, coś takiego. Rozpiska każda 10 tras. No i przez wszystkie te rozpiski ani razu mnie do Norwegii nie wyrzuciło, no. Jedyny kraj? Nie, w sumie. Jeszcze Wyspy Owcze i Islandia, ale tam się nie opłaca jeszcze jeździć. Ale to może kiedyś indziej tam poruszę temat. A tak to mówię, no chyba jedynie w Norwegii nie byłem. No chyba tylko w Norwegii. Nawet tam w Mołdawii byłem. We Francji jednego kawałka to w ogóle nie odwiedzałem, tam północny zachód. Tam taki od pociągu w lewą stronę, tak troszkę w dół i tak w górę. No wiecie, o co chodzi na pewno. W tamtych miejscach jeszcze nie byłem, we Francji. No ale to też pewnie z czasem wyślę mnie. No tak, to Hiszpania, Włochy, mówię, Rumunia, a Mołdawia, Ukraina to już byłem. Tylko ta Norwegia została z takich wszystkich krajów. Ostatnio często na Finlandię mnie wysyła. Po tej rozpisce to chyba mam z 4 razy na Finlandię. Albo z 3, w poprzedniej z 2 razy. Więc jak na taki cały duży obszar, bo już ogólnie po całej Europie jeżdżę, to naprawdę dużo razy po tej Finlandii mnie wywala. No i oczywiście Niemcy. W sumie Polska też. No i to takie najczęstsze kraje, jakie odwiedzam. I sobie próbuję jeździć po tych drogach, które jeszcze nie zwiedziłem. Tam na teraz na około 150 tysięcy kilometrów zjechanych na tym profilu chyba z 52% albo jeden mapy mam zwiedzone, więc nawet nie najgorzej. Może być i powoli cały czas do przodu. Tym bardziej, że teraz tym mówię, tym nowym zestawem to po górach się nie ma co bać jeździć, bo nawet jak 23 tony czy tam 4, to podjedzie pod górkę bez niczego. A wcześniej miałem Volvo 460 koni, no to w sumie też dawało radę. Czasami mówię, bo to już pod stromą górkę miało problemy z cięższymi ładunkami. A jeszcze wcześniej Scanią 420 koni jeździłem, to tam to już była niezła zabawa. O, tam to już człowiek się namachał z tymi biegami. A teraz, łez.
Zero w ogóle jakiegoś wysiłku. To 520 koni. I ładnie brzmi nawet ta Renia. Więc no, zadowolony jestem, zadowolony ogólnie. Tutaj Mińsk przejechaliśmy, widzę. Teraz jest ta trzypasmówka, to ja na prawy zjadę, żeby nie było. I w sumie tutaj stacji nigdzie zjazdu nie ma. To widzę tak na mapie. Więc chyba powoli będę się żegnał, bo to jednak nagrywać długi odcinek tam z niczego. Aha. Aha, no i masz swoje gadanie. Trochę się zapatrzyłem. A, dobra. Trudno. Przepuścił mnie, wyhamował, a mógł jechać to by nic się nie stało, no. Na szczęście pobocze było, więc nic nikomu się nie stało. Nawet nie zatrąbił, no. Co za człowiek. No, chyba mnie wyprzedził. O, papa. No i zobaczcie, taka górka. W sumie teraz to mam mało ton, to też to tam pod taką górkę niby podjeżdża. Redukuje na 11, ale w sumie wcześniej na Volvo jak jeździłem, to z tym samym ładunkiem to już chyba na 9 bym jechał. Więc naprawdę Renia daje radę, nie można narzekać. Najmocniejsza Renia w firmie. No jeszcze jest Magnumka, 520 koni też. Ale to która pod gabarytami jeździ, to tam mniej mocy nie mogła mieć. A tak to z tych 4x2, 2x4, <laughs> no z tych dwóch osiek to najmocniejsza Renia. Reszta to tam daleko za nią, tam 60, 80 koni, niektóre nawet więcej. Więc no, można jeździć. No ale to tak jak mówię, już słońce wstaje powoli do celu 1350 km, czyli w sumie chyba tam z 300 albo 400 km zjechaliśmy. O, to nawet nie najgorzej, 18 minut. Tutaj już ładne widoczki się robią. Mam nadzieję, że tylko do tej Rosji dolecę na tym baku. Bo już naprawdę 140 litrów zostało. To już niedużo. No ale zobaczymy. Najwyżej się będą ze mnie śmiać. No a tak jak na razie, no to tam zapraszam do komentowania, zadawania jakichś pytań może, albo jakiś chociaż temat. To nie będę tak gadał bez sensu. Jak się spodoba, to wiadomo co róbcie. No to na razie, pa pa.